Przeszłość moją, o Panie, polecam Twemu miłosierdziu. Moją teraźniejszość polecam Twojej miłości. Przyszłość moją oddaję w ręce Twojej opatrzności. O Panie, powierzam, o Panie, powierzam. Przeszłość moją, o Panie, polecam Twemu miłosierdziu. Moją teraźniejszość polecam Twojej miłości. Przyszłość moją oddaję w ręce Twojej opatrzności. O Panie, powierzam, o Panie, powierzam.
Jezus udał się na górę oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie i postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie, pochyliwszy się, pisał na ziemi.
Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, począwszy od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i od tej chwili już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Czcigodny księże proboszczu, ukochany księże kanoniku, umiłowani w Chrystusie bracia i siostry. Niesłychanie raduje się moje serce, widząc was tylu. Nad Radziechowami dzięki tej postawie wiary jestem przekonany, że zatrzymacie ogień Boży, że Bóg tej ziemi będzie błogosławił. Jest was więcej niż dwa lata temu. Druga radość, to schylam się przed darem waszej wiary. Przez wieki mógłbym tu godzinami mówić i udowadniać historycznie, że lud prosty był nieraz ostoją dla Kościoła. Jak w tym roku będę chodził po dróżkach kalwaryjskich, za ten polski lud prosty przy każdej stacji będę Bogu dziękował. Druga moja radość wypłynęła z dzisiejszej Ewangelii. Słyszeliście? Pan Jezus usiadł i ciągnęły do Niego tłumy z całej okolicy, ludzi. I oni rozumieli godzinę nawiedzenia. To było coś nieprawdopodobnego. Faryzeusze, mając władzę, kąpali się we własnym sosie i własnej krwi. Znowu dziś przyszli, by prowokować, by sprzątnąć, by go przyłapać. Nieprawdopodobna mądrość. Kto z nas jest bez grzechu, niech rzuci pierwszy kamień. Odchodzili jeden po drugim. Dziś zapraszam was, moi drodzy, w wędrówkę Ku Chrystusowi Królowi, ale najpierw wam chcę pokazać, co was będzie czekało. Was, mnie, kapłanów, którzy się opowiedzą po stronie Chrystusa Króla. Przeżyją to samo, co przeżył Pan Jezus w szopce betlejemskiej i co przeżył Jezus w Wielkim Piątku. Opowiedzenie się po stronie Króla to jest postawa zaprzeczenia wobec świata, postawa zaprzeczenia wobec szatana, czyli nieraz stanięcie w pojedynkę przeciwko wszystkim wyjącym czterdziestkom. Dziś wam chcę pokazać bitwę o króla i przenieść na współczesny grunt, i ona ma takie same odniesienia. Jeśli byśmy się spotkali w piętnastym wieku, byłoby podobnie. Jeśli by nas Bóg umiejscowił w dwudziestym piątym wieku naszej ery, byłoby podobnie. Dlaczego? Bo człowiek jest ten sam. Historia się kołem toczy i pewne zdarzenia powtarzają się na okrągło, zmieniają się tylko aktorzy tego teatru współczesnego świata w danej epoce. Skoro mamy dwudziesty pierwszy wiek i zdarzenia ówczes, współczesne nam, pozwólcie, że tamte realia sprzed dwóch tysięcy w niektórych odniesieniach będę odnosił i na dzisiaj. Biorę was do Betlejemu. Publiczne przedstawienie króla przez Boga Ojca. Niebiosa pokazują potęgę swoją i wielką miłość względem człowieka w małym niemowlęciu. I przypatrzcie się, co się dzieje. Oto do Jerozolimy przybywają mędrcy ze wschodu i ówczesnemu królowi Herodowi, królowi na Jerozolimie przedstawiają problem, dzielą się ze swoimi odkryciami i mówią mu, gdzie jest nowonarodzony król żydowski. Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na niebie i przyszliśmy mu oddać pokłon. Zastanawiałem się, w jaki sposób, albo jak musieli mówić, albo co ich ochroniło, że Herod ich nie wyzabijał. Przecież oni się, dziś to byłoby polityczne oskarżenie, że uprawiamy politykę, rozumiecie? Dziś kto mówi o nadejściu króla, wszyscy mówią, że polityka. Przerażające. A cóż to, oni są pępkami świata i królami, że oni mają receptę